Dziś opowiem Wam o doświadczeniach Bibendy w szalonym roku dwudziestym i dwudziestym pierwszym. Zacznę od przypomnienia, jak wyglądała i jak działała Bibenda przed pandemią, potem przejdziemy szybko przez pierwszy lockdown, karnawał, czyli lato dwa tysiące dwudziestego i drugi lockdown, który do tej pory się nie skończył. Bibenda jest świętowaniem jedzenia i picia. Stworzyliśmy to miejsce, bo brakowało nam takiego w Warszawie. Miejsce, które miało być i wydaje się, że jest bezpretensjonalne, w którym każdy czuje się jak u siebie, w którym od siedmiu lat spotykamy się na wino z przyjaciółmi, robimy rezerwacje na leniwe niedzielne obiady z rodziną, czy wpadamy na śniadania w weekendy, czy po prostu na szybki obiad w tygodniu. Mówię w pierwszej osobie, bo my też to robimy i też nam się to nie nudzi, jak wielu z wam, z was. Bibenda to przede wszystkim zespół, który tworzą zgrani kucharze na czele z szefową kuchni Agatą Ziębą i serwis, barmani, kelnerzy. Po prostu to jest super ekipa, z którym się dobrze czujemy. No i Bibenda to też nasi dostawcy, z którymi mamy bliskie relacje i szukamy zawsze jak najbliżej nas fajnych, fajnych produktów. Bibenda to miejsce, do którego chcemy wpaść, wpaść się najeść, napić przed imprezą, czasem zostać w ramach tej imprezy i, i po prostu takim miejscem Bibenda była i dobra jest na każdą okazję, fajnie się w niej spędza czas i, i wszyscy to lubimy. Oferujemy klasyczne koktajle, pełen bar, naturalne wina, sezonowe menu, które jest zrobione, żeby dzielić się wszystkimi posiłkami przy stole wspólnie. Wydaje się, że to taki profil tak naprawdę najbardziej gdzieś tam został dotknięty tą sytuacją covidową i, i jest to na pewno duży problem dla nas. I opowiem Wam, jak sobie z tym radzimy. Pierwszy lockdown to był szok. Ja osobiście wróciłem tydzień przed lockdownem z pierwszego wyjazdu z małym dzieckiem. W poniedziałek przyszedłem do pracy, wszystko jeszcze wydawało się w miarę normalnie, i, a w piątek de facto sami już, zanim jeszcze doszła informacja o oficjalnym zamknięciu, sami podjęliśmy taką decyzję ze względu na po prostu drastyczność tej sytuacji, zmartwienie o, włas- o naszą ekipę i o, o gości. Więc de facto to było taki punkt stop i, i zatrzymaliśmy się i zaczęliśmy myśleć, co, co dalej. W tym momencie właściwie obcięliśmy wszystkie możliwe koszty, zatrzymaliśmy wszystkie płatności, żeby zachować płynność finansową i zachować przede wszystkim pieniądze na, na nasze wynagrodzenia dla, dla pracowników. I, i tak. I potem z szefową kuchni usiedliśmy i w dwa tygodnie przeformatowaliśmy restaurację na sklep z produktami i daniami gotowe, gotowymi do, do przygotowania, odgrzania w domu. Działaliśmy w takim trybie hibernacji. W ciągu tygodnia zbieraliśmy zamówienia przez wszystkie nasze kanały, a w weekendy je realizowaliśmy. Kucharze jeździli z, z dowozami i, i dzięki temu zminimalizowaliśmy maksymalnie straty. Nie było takich pustych przebiegów i powstały takie rzeczy jak nasze obiady rodzinne, które są takim trzydaniowym zestawem dla dwóch osób do, do złożenia w domu. Komunikowaliśmy się przez nasze social media i to był taki moment, gdzie zorientowaliśmy się, że trzeba dość szybko będzie otworzyć sklep online, bo po prostu zbieranie tych zamówień w ten sposób jest bardzo skomplikowane. Co do kosztów, no to dzięki naszemu wspaniałomyślnemu zespołowi udało się z nimi dogadać, że zgodzili się na, na te warunki. Udało się wynegocjować dobry, dobry, dobry czynsz z właścicielami lokalu. No i, i działaliśmy, tak? Nie otrzymaliśmy żadnych zwolnień z zusu, ale udało się otrzymać tarczę P F R jeden i dopłaty do wynagrodzeń, które co prawda dopiero, dopiero się pojawiły od maja, jak już ruszaliśmy. Wakacje dwa tysiące dwudziestego roku, czyli letnia odwilż. Przegrupowanie przed otwarciem i przygotowanie strategii było dla nas bardzo ważne. Na szczęście udało się to zrobić i informacja o, o reotwarciu była z, z dosyć dużym wyprzedzeniem. Najtrudniejsze dla nas i najważniejsze tym samym było spotkanie z pracownikami, gdzie, gdzie musieliśmy otrzymać ich zgodę na, na nowe warunki współpracy. Połączyliśmy gdzieś tam wysokość ich wynagrodzeń z tym, jak, jaki będzie się kształtował poziom obrotów, bo było to wielką niewiadomą przy reotwarciu. Dostaliśmy z ich strony przyzwolenie i to było dla nas bardzo ważne, Dało nam taką, taki impuls, taką nadzieję, że, że uda się ogarnąć cały chaos i wyjść obronną ręką z tego. Dodatkowo na szczęście goście dość szybko wrócili. Co prawda maj jeszcze był dość trudny, bo to była tylko połowa miesiąca, ale już w czerwcu wyglądało to znacznie lepiej. Właściwie weszliśmy na poziom obrotu ze słabszych miesięcy przed pandemią. Natomiast lipiec, sierpień i wrzesień to, to już było, był wyższy poziom i, i dało nam to taką możliwość, żeby wypracować jakieś rezerwy i zatrzymać pieniądze na, na ewentualną powtórkę. Dodatkowo to było pozytywnym wnioskiem z pierwszego lockdownu było to, że, że udało się opanować różne i stałe, i operacyjne koszty i po tym restarcie byliśmy zadowoleni z wyników tej pracy i udało się znacząco zwiększyć zyskowność. Natomiast był cały czas stres związany z, ze stanem po prostu pandemii, z obostrzeniami, z monitorowaniem zdrowia zespołu i perspektywą kolejnej fali, która, która gdzieś tam się montowała. I taki szybki wniosek, no to to, że, że kryzysy są trudne, nikt ich nigdy nie chce, ale z drugiej strony wymuszają one odważne i, i szokowe rozwiązania. Dla nas była to duża nauka. Nadal nie wiemy, jak to się skończy, ale jesteśmy dobrej myśli i, i udało nam się po, po tym pierwszym lockdownie uporządkować sprawy kadrowe, wprowadzić więcej umów o pracę i tym samym zintegrować zespół, no i wymyślić nowe oblicze Bibendy online. Zintegrowaliśmy stronę internetową ze sklepem i, i tak dalej działaliśmy. Drugi lockdown. Widzimy się jeszcze raz i tym razem byliśmy dużo lepiej przygotowani. Jak mówiłem, udało nam się wypracować poduszkę finansową jakąś. No i też byliśmy gotowi, tak? Od razu ruszyliśmy w trybie sklepu. W trakcie pierwszego lockdownu złożyliśmy papiery o koncesję detaliczną, więc tym razem ruszyliśmy ze sklepem, z jedzeniem i winem. Przemeblowaliśmy salę i, i ruszyliśmy z ofertą na wynos, do it yourself. Do wszystkiego dawaliśmy instrukcje, opisy win, także byliśmy gotowi. Stwierdziliśmy, że tym razem będziemy otwarci sześć dni w tygodniu.
I wróciliśmy z ofertą obiadów rodzinnych, rozbudowaliśmy ofertę wina, wyceniliśmy je w opcji sklepowej, wprowadziliśmy codzienne dostawy i przygotowaliśmy pod to wszystko, przeformatowaliśmy grafiki tak, żeby, żeby idealnie to się złożyło. I tym razem zdecydowaliśmy też o tym, żeby utrzymać wszystkie etaty w trochę ograniczonej ilości godzin i, i tak, założyliśmy, że, że jakaś pomoc ze strony rządu i dopłaty do tych wynagrodzeń będą, więc zdecydowaliśmy się działać w takim trybie. Oczywiście dużo stresu powodowała ta niewiedza o tym, jak ta pomoc będzie wyglądała, jak szybko się pojawi, a, a nie chcieliśmy wysyłać ludzi na, na urlopy. Zależało nam na tym, żeby wy, wy, wypłacać im jak największe potencjalnie wynagrodzenia i, i tak, więc korzystaliśmy gdzieś tam z rezerw, które nam zostały z lata. No i cały czas analizowaliśmy sytuację, adaptowaliśmy się do zmieniających się warunków i myślę, że taka elastyczność to jest rzecz, która, którą bardzo cenimy jako doświadczenie z tego czasu. Zanim przejdę do wniosków, chciałem Wam pokazać pokrótce naszą historię na wykresie w liczbach. Wszystkie liczby odnoszą się do, do średniej z dwa tysiące dziewiętnastego roku i niebieska linia to jest właśnie dwa tysiące dziewiętnasty rok, czyli nasz stabilny, delikatnie rosnący biznes. Czerwona natomiast to jest roller coaster, czyli, czyli rok dwa tysiące dwudziesty. I tutaj widać pierwszy lockdown, wyraźne obniżenie przychodów do właściwie dziesięć do piętnastu procent i tak samo październik, listopad, drugi lockdown, no i początek roku dwa tysiące pierwszego bardzo powolnie to próbujemy odbudować. Jeśli chodzi o trafione rozwiązania z naszej strony, to odchudzenie struktury, wszystko od strony przez sklep W W W, marketing, wszystkie zdjęcia, robimy to w gronie naszego okrojonego zespołu. Nasza szefowa kuchni pisze najlepsze teksty na, na wszystkie kanały. Oprócz tego pisze doskonałe instrukcje do naszych dań. I jeszcze na dodatek robi super zdjęcia. Kucharze oprócz tego, że świetnie gotują, to, to są dostawcami, a szefowa sali zarządzała całym sklepem. Po stronie przychodów to właśnie wspólna praca z, z szefową kuchni, wymyślanie co chwilę nowych, nowych pozycji, które możemy zapakować w, w jakiś fajny sposób i dla Was dowozić je i które możecie odbierać, zaczynając od obiadów weekendowych, przez, przez różne tacki z gotowymi daniami do odgrzania, które sprzedawaliśmy w dużych ilościach pod koniec dwudziestego roku, czy wszystkie oferty świąteczne, które ratowały nam życie zarówno w zeszłym roku w Wielkanoc, jak i w tym roku i na święta, więc to jest z pozytywnych i super rozwiązań. Na pewno też warto wspomnieć o tym sklepie internetowym, o którym już wspominałem, bo uruchomiliśmy go pod koniec pierwszego lockdownu i to znacząco poprawiło nasze, nasze wyniki i po prostu ułatwiło nam codzienną pracę i skutecz-, skuteczniej możemy komunikować się z gośćmi w celu zamawiania naszych produktów. Błędy. Na pewno na początku była blokada i szok, który spowodował zbyt mało konkretny przekaz dla załogi. To było trudne na samym początku bardzo dla mnie, ale też myślę dla całej naszej organizacji. No i brak szybkiej takiej reakcji dostosowania oferty. Zajęło nam to dwa tygodnie i, i na pewno straciliśmy tam trochę czasu i obrotów, ale z dzisiejszej perspektywy właściwie myślę, że nie jest to aż tak długo. Na pewno nie doceniliśmy, ja osobiście nie doceniłem negatywnego scenariusza i tego, że drugi lockdown się wydarzył i że tak długo trwa. No i taki poważny błąd, który ten lockdown jeden, drugi nam pokazał, to, to jak bardzo łatwo było w dobrych latach obrosnąć w różne koszty i usługi, które finalnie po ich odcięciu okazało się, że wcale nie były potrzebne, a bardzo negatywnie wpływały na, na zyskowność. No i też ja sobie uświadomiłem, że paradoksalnie zarządzanie tymi wszystkimi usługami i kosztami wymagało bardzo dużo uwagi i nie zawsze dawało satysfakcjonujący efekt, a czasowo na pewno się nie zgrywało. Jako że jest teraz trochę czasu i tak czas płynie wolniej w oczekiwaniu na reotwarcie, to przygotowujemy się do restartu. Zrobiliśmy drobny remont i ustawiamy salę od nowa. Na pewno organizujemy sobie wszystkie procesy tak, żeby być gotowym.
I z takich większych projektów to wróciliśmy do tematu, który długo gdzieś tam się kołacze w mojej głowie, czyli rewizji całego naszego procesu, żeby być bardziej zieloną restauracją. I tu chcemy przejrzeć wszystkich dostawców, to jak dostarczają nam produkty, w czym, wszystkie odpady w trakcie pracy, opakowania na wynos, no i na pewno będziemy też zmieniać pod tym kątem menu. Moje rady. Myślę, że główną, główną lekcją jest to, że elastyczność jest, jest najważniejszą chyba cechą w zarządzaniu w takim schemacie. Trzeba być gotowym na ciągłe zmiany, adaptację do stale zmieniających się reguł gry i trzeba wytrzymywać to nerwowo, więc spokój ducha jest tu kluczowy, bo inaczej można zwariować. Jeśli chodzi o takie twardsze tematy, no to na pewno rewizja kosztów jest czymś, co jest kluczem do sukcesu. Myślę, że to jestem w stanie polecić każdemu, nawet osobom, które już to zrobiły, to warto zwrócić na to jeszcze raz uwagę i sprawdzić, czy nie można gdzieś jeszcze znaleźć jakichś oszczędności. A druga sprawa to koszty operacyjne, tak? I tutaj trzeba się codziennie pilnować, patrzeć na to, co się dzieje, jak to robimy, bo to jest największy worek kosztów i, i zawsze warto do tego wrócić. W tym celu trzeba mieć dobrą komunikację z obsługą i z pracownikami, ponieważ ich działania codzienne, drobne, drobne rzeczy, przelanie czy nalanie kieliszka wina, podanie na talerzu, za dużej ilości rzeczy lub za małej jest, negatywnie wpływa na te, na te koszty, więc oni muszą być tego świadomi i tylko wtedy jesteśmy w stanie zagwarantować sobie sukces. Jeśli chodzi o sprzedaż, no to nieszablonowe rozwiązania, rozwiązania dla gości i utrzymywanie przede wszystkim kontaktu z nimi, szczególnie w takich ekstremalnych sytuacjach jak, jak lockdown i, i brak możliwości widzenia ich na co dzień. No i na pewno to jest już po całym tym roku w miarę oczywiste, ale trzeba w, w ramach naszych działań restauracyjnych dywersyfikować przychody i szukać innych kanałów strumieni przychodowych, jak czy dostawy, czy wynosy, czy cateringi, oferty świąteczne i tak dalej. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do Bibendy, zapraszam do naszego sklepu online. Jeśli macie jakieś pytania, komentarze, ciekawe przemyślenia, to zapraszam też do bezpośredniego kontaktu ze mną. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.